Witam wszystkich serdecznie w kolejnego dnia z miasta Butuan City na wyspie Mindanao. U Marka i u Lalin na kanale Mój Raj na Filipinach. Witamy, dziękujemy za to, że żeście weszli i oglądacie. Kochani, za mną słynny vloger Daniel, <laughs> Damian Wrążek, Drążek. Przede mną tam siedzi mój Danielek w samochodzie, właśnie go odebraliśmy ze szkoły. I teraz siedzi, bo się boi wyjść, bo boi się, że go, że mu, że mu, że mu będę kazał pić tego, kokosa. <laughs> No to nie wysiada. A my z Damianem, no bo Damian mnie odwiedził, mieszka u nas. No a my z Damianem, no to po prostu dla zdrowia. Kokosy są bardzo zdrowe. I tyle. Tutaj nasza stała ekipa. This all guys, they are superstar. How many times already in my movie? Three times.
Maui.
Maui. This is, ale, ale, ale ma.
Nie taki mały, co? Nie taki mały.
Mały, dako.
Dako, mały, mały in Polish is gamay.
Dako. Dobrze zbudowany chłopak. My tutaj jesteśmy z nimi dobrze. Zobaczcie, skrobią te kokosiki. Wyskrobują, to będzie do pieczenia ciast, podejrzewam. A woda wylewają czasami. My tą wodę
Nie, oni to ro- nie, nie wylewają, oni z tego robią sałatki albo te napoje kokosowe.
też, też, albo do pieczenia, wiesz.
Tak.
Ale widziałem często wodę wylewają i tylko skrobią to, nie?
Can open?
Zjem. Damian już, Damian już wypił bardzo szybko. Ja będę sobie pił mojego kokosika, tak nam przygotowują. Jak już jest wypity, to oni rozkrajają to na pół i można dłubać ten miąższ.
Padugang bossing dugang andos unya ba.
A lubię taki, taki się trafi, ale się trafił fajny taki.
Żelatynka, idealna.
Żelatynka, mięciutki, tak. Chłopaki mają biznes. Na kokosach można się dorobić. Bardzo fajnie. A tu jest kasa. The money are here. The money are here. How much money? <laughs> No i to jest w ogóle przy tym, przy rynku. Takim bazarze można powiedzieć. W środku jest wejście na bazar. Tu tych odnóg takich wchodzących i wychodzących jest dużo. No i można wejść. Damian chyba jeszcze poleci po banany. Pokażę wam, jak wygląda dookoła. Dostawa towaru. No i o, lanka. Tak wygląda lanka. Tak wygląda ten yy, chlebowiec. Owoc chlebowca. Bardzo ładny, bardzo duży. Taki owoc waży z dwadzieścia kilo. Owoce chlebowca to są w ogóle największe owoce na świecie, z tego co słyszałem. A z drugiej strony, a z drugiej strony tak.
Hello man.
Hello.
Hello.
Of course. Czy vlogujemy? No, no, of course.
Jak coś zapłaciłem, już nie płać drugi raz.
Tak?
Tak.
No to dziękuję.
Dla trzy już zapłaciłem.
Ja tam jeszcze nie piłem, no nie? Damian postawił. Damian mi postawił tego i... A jeszcze dwa nawet, bo jeszcze jednego na wynos wzięliśmy dla, dla Lalin. Chodź, synek, because they want to see you. Chodź, dziecko.
Here.
Tak, synku.
Because I just see the swamp.
Tak? No to chodź, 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 go there. Daniel w ogóle jest odebrany ze szkoły, prosto miał egzamin dzisiaj.
Because
Niech sobie, niech sobie troszeczkę zobaczy, jak tu się kokosy pije. Chce się napić trochę? You want drink a little bit? No. It's okay. That's sorry, sorry, relax, no? He don't like.
like buko, huh?
Coconut or no, can you tell me?
No, but buko is so vitamins.
No.
But he don't like, it's okay.
It's okay.
He is too small.
I just want to see though.
He like syrup, he like water.
Oh, you school in Timber City.
Oh, timber.
Naga mga Chinese ito. Ni hao, mao. O si se.
You tell him ni hao.
Napa isa ka pre no, asa ka ni siya dapit nga lugar no.
Po, po chińsku, ni hao, ni hao.
Buko.
Ale ja muszę wypić, Daniel.
Sabay ba niya abot?
Muszę to dokończyć i wtedy będę mógł sobie z Danielkiem pobawić.
New coconut, new coconut.
Niu.
Nakay gamay wala. Wala. Gamay ra na siya gamay dire.
Jest nowa dostawa kokosów. Przyjechali ły kokosiki.
Can you show me the swamp?
Dobrze. To jesteśmy w mieście, to mimo że widać, że to nie miasto. Damian, no widzisz, nie? Ale to jest miasto.
Mhm. Butuan.
Butuan City, jedziemy sobie teraz do domku, wracamy. Damian jeszcze kupił tego. Damian w ogóle zapła- tak, on zapłacił za nasze kokosy, to już chwała mu i cześć.
Kalamansi.
Dziękujemy. A jeszcze kupił do tego kalamansi i banany. No, no to nie wiem, czy wszystkie zje sam.
No nie, nie, nie.
A jakie banany? Te lakatan kupiłeś?
<laughs> Lakatan, ale chciałem inne, wiesz, ja to nie są moje ulubione.
A, lakatan.
Moje ulubione to są te grube i krótkie. Ale ich ciężko znaleźć.
Okej. No, no.
Kwaskowate są naprawdę moim zdaniem dużo lepsze.
Ty je używasz do tych, do jajecznicy z tym, z, z tą czekoladą, co nie?
Do jajecznicy, no. No.
Się zdecydowała pani, że jednak będzie skręcać.
Room for rent tutaj w tej ruderze.
No.
<laughs> Ciekawe za ile.
Idea.
Słucham cię.
I was, I was trying to trying to see this swamp because I thought there was a real life ogre.
Yeah, I know. You mean Shrek?
Yeah.
Slow-mo jeszcze, kury.
I really see that the water is moving.
A, okej.
That there's bubbles or something moving inside of this swamp.
Mhm. Dobrze. Daniel, that's, that's your daddy car. To jest nowa wersja tego Tiger.
But this car is kind of different.
Tak sobie można czas spędzać właśnie. Co nie? Bujając się.
Really, someone's calling you.
Mama.
What?
Cześć, Angelo. Hello. Na kwarta, tyła?
Yan ah.
Okej. Sprawdzam szoarmę jeszcze tylko. Ale tak w bok mi, tak w bok mi włosy stają, tak. Jak diabełek. Jak już jestem na mieście, to sprawdzam szoarmę. Mięsko jest ładnie ułożone tam dobrze. Wołowina ok, tak? The beef is already okay? But the frost me, Angelo, today one kilo, tak? Jakiś utarg wezmę. Odbiorę jeszcze parę pytań. Parę pytań pomocniczych, co mu trzeba, a co nie. I do domku jedziemy. Lalin czeka już tam na mnie. Już w domku. Już w domku Damian sobie smaży jajecznic-, jajecznicę swoją. Tam jest. A ja idę przywitać się z Lalin. No już się z nią witałem generalnie, ale jeszcze nie na wizji. Zresztą to było przelotnie, bo ja wziąłem, ona spała, kiedy ja... Dzień dobry, dzień dobry, buzi, buzi, kiedy ja wstałem i po Daniela pojechałem, żeby go odebrać. Sprząta dziecko. Aha.
Welcome to our home.
<laughs> Witamy w naszej sypialni, w naszym pokoju. No. No to dzień dobry wszystkim.
Hi, dzień dobry.
Tak.
Yeah.
Dobrze, że sprząta. Jak fajnie dobrała firanki i to, i to łóżko. Your color, coloristic, the blue and blue.
Yeah.
I nawet sufit jeszcze jest niebieski.
Nice to change, oh. Like this.
Tak.
Curtain, no?
Wybieramy się dzisiaj na basen. Ciekawe, czy się uda. Jak się uda, to coś nagram. A ten, i wy zobaczycie, jak się bawi, jak się bawimy. Jeszcze tylko dzisiaj Wiktor wpadnie do nas na kawę z rodzinką swoją. Ale nadaje ten telewizor.
Chciałem wam pokazać, jaką mamy fajną suszarkę w łazience. Zobaczcie. Jest kibelek. A z naszego, z naszej sypialni, co nie jest kibelek, jest jeszcze garderoba tutaj. Jest garderoba.
<laughs> Wala ka dirty dira.
Ale tu jest kibelek i jest fajna suszarka. A ciekawostką jest to, że suszarka jest na sto dziesięć voltów. No i działa. Taka hotelowa jakby. Jakby hotelowa.
Called for a delay to the December deadline, arguing that the right conditions are not yet in place for
Oczywiście Lalin jak zawsze, ona nie może usiedzieć, ona sprząta. I dobrze, zawsze troszeczkę sprzątnie, zawsze troszeczkę sprzątnie. Pytaliście się, jak się sprząta taki duży dom. Jak tu sprzątnąć taki duży dom? Nie ma problemu. Taki duży dom też można sprzątnąć. Nie jest aż taki super duży, a jeszcze nie jest aż taki super brudny, żebyśmy sobie nie dali rady z nim.
You B P today?
Jeszcze nie. I will B P soon. Czy mierzyłeś już, Marek, ciśnienie? Pyta się Lalin. Idę na dół. Się może w głowie zakręcić. Jest, idę. Kuchnia.
Jajecznica z bananami i kakao, kuchnia polska.
In Damian Drążek. A gdzie jest Daniel w ogóle? Ach, w kibelku. No tak. Daniel, powiedz coś. You say something. Nie odzywa się, skupia się, tak się skupia. Co nie? Odwiedził nas jeszcze przy okazji Wiktor z rodziną, z dzieciakami. Dzieciaki złapały sobie żuczka.
Actually, dig now this one.
Pokaż mi tego żuczka.
Oh my god. Oh my god. This is gonna be nice. Oh! This one's sold for sale.
Yes, this is very nice.
Yeah. I, you wish you can very find all of these bugs from this box. You find box.
I dzieci mają teraz.
You give him.
Fajnie mają.
They will give.
Wiktor kupił im takie pudełko.
Achira be achira.
I jeszcze jakieś dodatkowe robaczki.
Deciding there.
Nasi.
Tutaj dziewczyny sobie gadają.
Bo
Oni będą wyjeżdżać dzisiaj.
się na Dinagat do, dostać. Nie ma, właśnie no nie, nie ma, ale wiesz, gdzie jest najbliższe lotnisko, no to jest Surigao, ale powiem ci, z Manili do Surigao to też bardzo dużo zapłaciłem. A tak, dokładnie.
A kiedy będziesz, będziecie wyjeżdżać, Wiktor?
No właśnie wyjeżdżamy, zbieramy się i lecimy. E, no i właśnie różnica była taka, do Surigao siedem tysięcy plus opłaty było osiem tysięcy.
To się udało, kaweńka szybciutko razem. A my następnym razem się zobaczymy z nimi na tym, na... Na tym, na, na Siargao. Pojedziemy sobie na Siargao i na Dinagat.
Przez Cebu, stary, czyli dwa loty, pojebane. Nie było w ogóle.
Bezpośrednie tylko jedno. Możliwe, że tam
Poszła mafia, poszła mafia na zewnątrz.
I can see it. Why was it here?
Mafia jest na zewnątrz. What do you see there?
I see in nighttime. I see a sloth.
Do you remember before we have very big uh, gecko, chyba?
Gecko.
Uh, lizard, the red one.
Yeah, they camouflage.
Tak. Pokazuję, Daniel tutaj też ma czasami fajne ten, ale big frog, you see Daniel, very big frog.
Okay.
Huge.
Big toad.
No a potem, no a potem pojedziemy sobie do miasta, do tego, na basen chyba.
Okay, I'm getting out of here. Okay, let's join this bug before he goes up.
No. Idę na kawkę do chłopaków. Uff, biorę głęboki oddech, bo przed chwilą... No, Wiktor to już dawno pojechał, ale my tu już jest wieczór, już jest ciemno. Zobaczcie. Jest na tyle ciemno. O, tak jest na dworze, ciemno. No to znów mnie Damian wyciągnął na spacer. Taki z cztery kilometry było, no nie? Było z cztery kilometry gdzieś. No. A w tym czasie Lalin dzisiaj, po, o, proszę, robi film wreszcie.
Nie.
Wreszcie robi film.
Wa na ko'y upload upload.
Dawno nie, bo tak, nie załączała żadnego filmu. Ten trochę zmachany. Po chodzeniu koszulka zmieniona. Dobrze, Damian, każdy mnie tutaj ciśnie, żeby aktywność fizyczna, aktywność fizyczna. Danielek leży. Co to za aktywność? Bajeczka. O Szreku. Bawił się Daniel dzisiaj z tym. Z Damianem. Taką piłeczkę sobie. Rzucali sobie taką piłeczkę. Damian tam, Dan-, Daniel tam, a Damian tutaj. Co nie? I tak, kurczę, ha, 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 hi, hi, hi. Naprawdę sobie super było, ta piłeczka w te, we w te, w te, we w te i, i nagle piłka poleciała tam. Jak się Damian rozpędził, jak przygrzmocił w ten kant tutaj u góry. No w, w ścianę chyba. Tak aż, no, aż po prostu spadł na ziemię. Bez, prawie że bezwładnie. Się wszyscy przestraszyli. Daniel podleciał do niego szybko. Are you okay? Are you okay? No. No i daliśmy Damianowi lód. Guza se nabił konkretnego. Chyba mu tam nie pękło. Będziemy go obserwować, czy mu się coś nie, nie stało. Czy mu nie pękła czaszka, bo tak przywalił, że aż po prostu Daniel mówił, że <laughs> Daniel mówił, że Damian chciał popsuć, zepsuć schody. No, te, te betonowe schody, co nie betonowe, betonowe, ten. E, widzicie, nie? Na szczęście wszystko się dobrze skończyło i żeśmy się wybrali na ten długi, długi spacer. I może i to nam dobrze zrobiło. No mi to pewnie tak.
Pulsuje mi głowa, no ale co? Teraz sobie nie będę mierzył ciśnienia, bo jest, jestem po wysiłku. Poczekam. Może zjemy coś dobrego dzisiaj. No. No tak obserwowaliśmy Damiana, obserwowaliśmy i wychodzi na to, że chyba nic mu się tam, e, nic mu tam w głowie nie pękło. Mam nadzieję, mam nadzieję. Ale przez to wszystko jakoś nie mam werby, żeby nagrywać jakiś długi film. Jeszcze sobie z Damianem trochę pogadaliśmy.
Pag-open tag.
Będą goście.
We open it.
Zaraz, later. Pyta się coś Lalin właśnie przed spaniem jesteśmy. Lalin sobie chodzi tutaj. Pani czerwony kapturek, polka dot na czerwono. <laughs>
Christmas na and then I have this.
No. Tak jest, choineczka, salineczka. Jeszcze tam gra na, na telefonie. Natomiast ja tam, on spał, długo spał dosyć po tym wszystkim. Ja, ja sobie z wami się pożegnam. Jutro idziemy na pocztę. Paczka przyszła od Małgosi. Od Gosi, to już Gosi dziękujemy bardzo. Jutro wybierzemy tą paczuszkę i pokażemy, co jest. A wiem, że przyszła jakieś fajne nasiona może znowu do nas i jakieś toreby, jakieś, jakieś rzeczy takie tam fajne. Gosia zawsze fajne paczki takie robi, takie domowe. To dziękujemy z góry, zobaczymy, co to jutro będzie. Zabierzemy Damiana. Damiana zabieramy ze sobą, żeby <laughs> poznał Butuan, poznaje on bardzo nasze życie. No, no to, no to w ogóle to dziękuję wszystkim za komentarze, bo u nas, u mnie pod filmem, pod wczorajszym, kiedy zobaczyliście dziewczynę Damiana, komentarze są bardzo fajne, natomiast <laughs> Damian zrobił podobny film taki sam, no i niestety tam yy, nie wiem czemu tak ludzie komentują, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, to już są personal, personalne chyba rzeczy. Chociaż też dużo, wiele osób mnie nie lubi, ale no po co komentować źle, co nie? Każdy ma, my, my staramy się bezstresowo jakoś tutaj żyć, a stres atakuje z każdej strony. Też myślę, że wy jesteście po tamtej stronie ekranu, żeby nas też jakoś wspomagać, dopingować, żeby, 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 no żebyśmy my mieli siłę i ochotę pokazywać wam tak, jak tutaj jest po prostu na Filipinach. Jedzie do mnie Kurt, kolega Kurt, jest teraz na Cebu, to Damian też się z nim pozna, podejrzewam. No i Kurt zamieszka u nas też w domu, wynajmie pokój. No, no to Marek, gdzie ty będziesz mieszkał? Ale my tu jeszcze mamy całą górę, co nie? No, rozmawiałem z Michelle, ze swoją córeczką z Manili. Już dosta-, już się szykuje też, będzie dwudziestego szóstego Mieliśmy wideo call. Chciałbym Wam w ogóle wcześniej ją też pokazać, to może też, nie wiem, <laughs> zobaczę, może mi się uda do niej zadzwonić, żebyście jeszcze ją zobaczyli przed świętami. Zobaczymy. No, a dzisiaj jest późna pora, kończę ten krótki odcinek, wyjątkowo krótki. My wciąż, ja jestem taki trochę zmęczony, bo my wciąż codziennie robimy pizzę, robimy dużo, dużo pizzy. Nie tak dużo, no ale robimy duże pizze i, i, i nie, nie mało. To Damian Drożek może potwierdzić Wam, że tutaj mąka to dookoła. Mąka, harina, mąka, mąka do pizza, pizza. No ale z czegoś trzeba żyć. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Zobaczcie, synek też, Daniel, powiedz wszystkim do widzenia, tak? Chodź.
Do widzenia.
Do widzenia wszystkim.
Do widzenia wszystkim.
My z Lalin też powiemy do widzenia wszystkim.
Do widzenia.
Wszystkim.
Do widzenia wszystkim.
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 Tak.
<laughs>
No i pozdrawiamy serdecznie, lajkujcie filmy, jak, naj, jak najwięcej oglądajcie w całości. Zaglądajcie do starszych odcinków. Dziękuję za wsparcie, za te miłe komentarze. Komentujcie jak najbardziej. Życzę wszystkim pomalutku wesołych świąt już. No bo już tak jest, że niektórzy niestety wyjeżdżają. To się z nimi niestety, bo się nie zobaczymy aż do świąt. A ci, którzy są z nami, no to czekajcie na kolejny odcinek jutro. Pozdrawiam, papa, do widzenia, do usłyszenia. Bye, bye.